Nazywam się Serafina Vale i przez ponad dekadę byłam najbardziej szanowaną weterynarz w Blackwood, specjalizującą się w egzotycznej faunie. Moi koledzy, doktorzy Tadeusz Morrow i Elowen Pierce, podziwiali moją zdolność do uspokajania nawet najdzikszych bestii. Masz dar, Serafino, zwykła mówić mi Elowen z mieszanką podziwu i zazdrości. Ale ten dar stał się moim zgubieniem w dniu, w którym Kito pojawił się w moim życiu. Pamiętam deszczową noc, kiedy go przywieźli. Mały goryl, nie starszy niż sześć miesięcy, trzęsący się z zimna i bólu, z oczami pełnymi przerażenia, które złamało mi serce. Kłusownicy wymordowali jego stado, a on był jedynym ocalałym. Owinąłem go w ciepłe koce, mówiłem do niego łagodnie, a przez wiele godzin siedziałem obok niego, aż w końcu przestał drżeć. Kiedy jego małe palce chwyciły moje, wiedziałem, że w tej chwili oboje się wybraliśmy nawzajem. Kito nie był zwykłym gorylem. Jego inteligencja była zdumiewająca. W mniej niż miesiąc rozpoznawał skomplikowane polecenia, a w trzy miesiące już reagował na gesty, emocje, a nawet wyrazy twarzy. Było, jakby rozumiał więcej niż tylko język. Inni w centrum obserwowali go z nieufnością, ale ja... Ja widziałem niezwykłą istotę uwięzioną w bestialskim ciele. Zaczął komunikować się ze mną za pomocą prymitywnych rysunków i specyficznych dźwięków. I choć jego usta nie mogły wypowiedzieć ludzkich słów, jego spojrzenie mówiło więcej niż jakikolwiek język. W miarę jak dorastał, jego więź ze mną stawała się coraz silniejsza. Śledził mnie wszędzie, chronił przed każdym niebezpieczeństwem, nawet przed zwierzętami, które sam uważał za zagrożenie. Tadeusz ostrzegł mnie, że przekraczam nieetyczne granice, że moje emocjonalne przywiązanie może wpłynąć na moją profesjonalną ocenę. Ale jak im wytłumaczyć, że Kito nie był kolejnym dzikim stworzeniem? On miał duszę, świadomość. Czego nigdy nie wyobrażałem sobie, to to, że obdarzając go moim absolutnym zaufaniem, otworzyłem drzwi, których nigdy nie mogłem zamknąć. Bo Kito ze swoją miłością i lojalnością ukrywał coś więcej. Coś, czego ani analizy, ani nauka, ani mój instynkt nie potrafiły przewidzieć. Coś, co po ujawnieniu zmieni nie tylko moją karierę, ale także los wszystkich w Blackwood.
Nie sądzę, żeby przeżył, mruknął Tadeusz, przyglądając mu się sceptycznie. Szok jest zbyt silny. To sprawi, że przeżyje, odpowiedziałam stanowczo, owijając malucha w koc. Ja się nim zajmę. I tak było. Spędzałem całe noce karmiąc go butelką, kołysząc go do snu przytulonego do mojego piersi, podczas gdy szeptałem mu kołysanki. Kito trzymał się mojej koszuli swoimi małymi palcami, jakby wiedział, że jestem wszystkim, co mu pozostało na świecie. Jego zależność ode mnie była całkowita, a ja czułem się odpowiedzialny za jego przetrwanie i dobrostan. Każdy mały postęp, każdy znak poprawy był zwycięstwem, które świętowałem w milczeniu, wiedząc, że naprawdę zmieniam jego życie. Z biegiem czasu Kito dorósł i stał się silniejszy. Jego inteligencja i zdolność do rozumienia i odpowiadania na moje polecenia były zdumiewające. Mogła rozpoznawać obiekty po ich nazwach, wykonywać skomplikowane instrukcje, a nawet okazywać emocje, które wydawały się ludzkie. Jej więź ze mną się pogłębiła i często zastanawiałem się, czy nie przekraczam jakiejś granicy etycznej. Ale połączenie, które dzieliliśmy, było zbyt silne, by je zignorować. Pewnej nocy, gdy pracowałem późno w centrum, usłyszałem dziwny hałas. Wyszedłem z biura i znalazłem Kito na korytarzu, wpatrującego się w jedną z pustych cel. Jego oczy były pełne intensywności, jakiej nigdy wcześniej nie widziałem. Zbliżyłem się do niego ostrożnie, zastanawiając się, co przyciągnęło jego uwagę. Podążając za jego wzrokiem, zobaczyłem, że patrzył na cień w kącie celi. To była cień, który wydawał się poruszać, zmieniać kształt i nagle zrozumiałem, że Kito widział coś, czego ja nie mogłem. Kito, co widzisz? Zapytałem łagodnie, ale on nie odpowiedział, tylko nadal patrzył zahipnotyzowany. W tym momencie wiedziałam, że w Kito jest coś więcej. Coś, co wykracza poza jego inteligencję i zdolność do komunikacji. Była w nim tajemnica, zagadka, którą desperacko pragnęłam rozwikłać. Od tego dnia zacząłem zauważać subtelne zmiany w Kito. Czasami wydawał się zagubiony w swoich myślach, jakby słuchał czegoś, co tylko on mógł usłyszeć. Inne razy wykazywał siłę i zwinność, które wydawały się nadprzyrodzone. Zacząłem dokumentować te incydenty, robiąc szczegółowe notatki i przeprowadzając testy, aby spróbować zrozumieć, co się działo. Ale to, co naprawdę mnie przestraszyło, to kiedy Kito zaczął wykazywać oznaki inteligencji, która była prawie ludzka.
Zaczął rysować skomplikowane obrazy, pisać słowa w języku, który wydawał się wymyślony, i budować struktury z przedmiotów, które znajdował w centrum. Było, jakby próbowała komunikować się na zupełnie nowym poziomie, a ja byłam zdeterminowana, aby rozszyfrować jej wiadomość. Pewnego popołudnia, przeglądając moje notatki, usłyszałam hałas za sobą. Odwróciłem się i zobaczyłem Kito stojącego w drzwiach, patrzącego na mnie z wyrazem, którego nigdy wcześniej nie widziałem. Była to mieszanka smutku i determinacji, która zaparła mi dech w piersiach. Podszedł do mnie powoli, a gdy był wystarczająco blisko, wyciągnął rękę i dotknął mojego policzka z taką delikatnością, że zaczęłam płakać. Kito, szepnęłam, czując więź, która przekraczała słowa, i wtedy usłyszałem to. Szept cichy, prawie niesłyszalny, ale wyraźny jak dzień. Dziękuję, Serafino. Słowa rozbrzmiały w moim umyśle i w tej chwili wiedziałem, że Kito znalazł sposób, aby komunikować się ze mną na zupełnie nowym poziomie. To był dar, cud i wiedziałem, że moje życie nigdy nie będzie takie samo. Ale z tym darem przyszła ogromna odpowiedzialność. Wiedziałam, że muszę chronić Kito, nie tylko przed zewnętrznymi niebezpieczeństwami, ale także przed siłami, które wydawały się działać wewnątrz niego. I podczas gdy patrzyłam mu w oczy, wiedziałam, że jestem gotowa zrobić wszystko, aby go chronić. Nawet jeśli miałoby to oznaczać wyzwanie wszystkiemu, co myślałam, że wiem o naturze i nauce. Rozdział drugi. Niezłomna więź. W miarę jak dorastał, Kito wykazał się niezwykłą inteligencją. Nauczył się języka migowego z zadziwiającą łatwością i wkrótce mógł komunikować się ze mną prawie jak człowiek. Jego zdolność do rozumienia i odpowiadania na moje pytania była imponująca. Mogłem pytać go o jego potrzeby, jego pragnienia, a on odpowiadał z jasnością i precyzją. Czy jesteś głodny? Pytałem, robiąc odpowiedni znak. On kiwał głową, a potem wskazywał owoce, które preferował, jakby już miał swoje upodobania określone. I jego inteligencja nie ograniczała się do komunikacji. Wykazywał również głębokie zrozumienie swojego otoczenia i ludzi wokół siebie. Mogła rozpoznawać emocje i często zaskakiwała mnie gestami uczucia i zrozumienia, które wykraczały poza to, co mogłoby zrobić jakiekolwiek normalne zwierzę.
Ale nie tylko był inteligentny, był empatyczny. Kiedy rozwiodłam się z Garrisonem, moim byłym mężem, Kito był moim jedynym pocieszeniem. Garrison, pompatyczny i egocentryczny prawnik, nigdy nie rozumiał mojej więzi ze zwierzętami. Dla niego były to po prostu obiekty badań, a nie istoty żywe z uczuciami i potrzebami. Wolisz tę bestię ode mnie? Rzucił mi w twarz w dniu, gdy podpisaliśmy papiery. Jego głos był pełen pogardy. Może miał rację, bo kiedy on odszedł, Kito wypełnił pustkę w sposób, w jaki żaden człowiek nie mógłby tego zrobić. Jego stała obecność, bezwarunkowa miłość i zdolność do rozumienia mojego bólu były balsamem dla mojej zranionej duszy. Spędzaliśmy razem godziny, a w jego towarzystwie znajdowałem spokój, którego wcześniej nie doświadczyłem. Kito był więcej niż zwierzęciem, był moim towarzyszem, moim powiernikiem i moim największym źródłem pocieszenia. Rozdział trzeci. Pierwszy kontakt. Był duszny lipcowy wieczór, kiedy wszystko się zmieniło. Kito, już młody samiec ważący prawie dwieście kilogramów. Podszedł do mnie, gdy przeglądałem raporty w jego zewnętrznym wybiegu. Słońce barwiło jego futro na miedziano-czerwono, a jego ciemne oczy błyszczały intensywnością, jakiej nigdy wcześniej nie widziałem. Było coś w jego spojrzeniu, determinacja, która sprawiła, że się zatrzymałem i poświęciłem mu całą swoją uwagę. Co się dzieje, kochanie? Zapytałem cicho, używając naszych zwykłych znaków. Zamiast odpowiedzieć, wyciągnął ogromną rękę i pogłaskał mnie po policzku. Jego dotyk był zaskakująco delikatny, prawie ludzki, ale było coś jeszcze, coś zamierzonego. Poczułam dreszcz przebiegający po plecach, mieszankę ekscytacji i strachu. Kito nigdy wcześniej nie pokazywał takiego zachowania i mnie to zaskoczyło. Kito, szepnęłam, czując, jak moje tętno przyspiesza. On pochylił głowę w moją stronę, jego grube wargi musnęły moje z ciekawością, która odebrała mi dech. To był tylko moment, ale wystarczający, by coś we mnie pękło. Ten pocałunek, tak niespodziewany i tak pełen intencji, wyznaczył nowy rozdział w naszej relacji. Już nie byliśmy tylko opiekunką i zwierzęciem, byliśmy czymś więcej, czymś, czego nie mogłam zdefiniować, ale co czułam głęboko.
Rozdział cztery. Zakazana pasja. Po tym dniu już nic nie było takie samo. Kito zaczął mnie szukać w sposób, którego nie mogłam zignorować. Pewnej nocy, podczas gdy go karmiłam, przytrzymał mnie przy ścianie wybiegu. Jego ręce unieruchomiły mnie z siłą, która mnie wstrząsnęła. Jego ciało, ogromne i potężne, otaczało mnie całkowicie, a ja poczułam mieszankę strachu i ekscytacji, która odebrała mi dech. Kito, nie. Protestowałem słabo, ale moje ciało nie słuchało. Moje ręce, które powinny go odepchnąć, zaplątały się w jego futro, czując siłę i ciepło, które z niego emanowały. On warknął, dźwięk głęboki i wibrujący, który rozbrzmiał w mojej klatce piersiowej, a potem mnie pocałował. To nie był przypadkowy dotyk, to był prawdziwy pocałunek, powolny i wilgotny. Jego wargi przyciskały się do moich z taką pilnością, że poczułam, jak krew mi się gotuje. Poczułam jego ciepły oddech na mojej twarzy i jego język badający moją usta z intymnością, jakiej nigdy wcześniej nie doświadczyłam z nikim, ani człowiekiem, ani zwierzęciem. Moje myśli stały się chaotyczne. Wiedziałam, że to jest złe, że przekraczam linię, której nigdy nie wyobrażałam sobie przekroczyć, ale nie mogłam się powstrzymać. Pasja, którą Kito we mnie budził, była prymitywna, intensywna i całkowicie przytłaczająca. Każdy pocałunek, każdy dotyk był deklaracją jego pragnienia i posiadania. A ja, zamiast się opierać, dałem się ponieść, pozwalając, by ta zakazana pasja całkowicie mnie pochłonęła. Podczas gdy tak staliśmy, zaplątani w uścisku, który przekraczał wszystkie znane bariery, wiedziałam, że nasza relacja zmieniła się na zawsze. Kito nie był już tylko niezwykłym gorylem, był moim kochankiem, moim powiernikiem i moim największym sekretem. I choć wiedziałam, że ta droga jest pełna niebezpieczeństw i prób, nie mogłam powstrzymać się od uczucia, że w jego ramionach znalazłam coś, co warto było ryzykować wszystko. Rozdział piąty. Ostrzeżenia. Wstydzę się przyznać, że się nie opierałem. Pasja i pragnienie, które Kito we mnie budził, były zbyt silne, by je zignorować. Ale wiedziałam, że nasz związek był niebezpiecznym sekretem, takim, który mógł zniszczyć wszystko, co zbudowałam. Tadeusz był pierwszym, który zaczął podejrzewać. Jego przenikliwe spojrzenie i sceptyczna natura czyniły go bystrym obserwatorem i nie minęło dużo czasu, zanim zauważył zmiany w moim zachowaniu i dynamikę między Kito a mną.
Serafina, co do diabła dzieje się między tobą a tym gorylem? Zapytał mnie pewnego ranka, krzyżując ramiona z surowością, podczas gdy patrzył na mnie przez okulary. Nie wiem, o co ci chodzi. Skłamałam, unikając jego wzroku. Poczułam ukłucie winy, ale także żelazną determinację. Nie byłam gotowa zrezygnować z tego, co miałam z Kito, bez względu na konsekwencje. Na Boga, zawołała, obniżając głos. Widziałem, jak na ciebie patrzy. To nie jest normalne, Serafina. Goryl nie powinien patrzeć na człowieka w ten sposób. Jego słowa sprawiły, że się wzdrygnąłem, ale także mnie rozwścieczyły. Kim on był, żeby oceniać to, co czułem? Ale wiedziałam, że miał rację. Nasz związek był nienormalny i prędzej czy później ktoś inny to zauważy. Elowen, zawsze bardziej przenikliwa i współczująca, zepchnęła mnie w kąt w magazynie później tego dnia. Jej oczy, pełne troski, patrzyły na mnie z intensywnością, która sprawiła, że poczułam się naga. Jeśli ktoś inny to zauważy, poświęcę go, Serafina, szepnął, jego głos ledwo słyszalny. Czy to jest to, czego chcesz? Strach mnie sparaliżował. Wiedziałem, że miałem rację. Jeśli ktoś inny odkryłby nasz związek, konsekwencje mogłyby być katastrofalne. Kito byłby postrzegany jako aberracja, niebezpieczeństwo i mogliby podjąć drastyczne kroki, aby rozwiązać problem. Myśl o utracie Kito, a co gorsza o tym, że mógłby zostać skrzywdzony, była nie do zniesienia. Nie, nie chcę tego, odpowiedziałem, mój głos drżał. Więc musisz być ostrożna, ostrzegła Elowen, i rozważ konsekwencje. To nie dotyczy tylko ciebie i Kito. To wpływa na nas wszystkich. Jego słowa brzmiały w mojej głowie, gdy się oddalałem, zostawiając za sobą magazyn i ostrzeżenia Elowen. Wiedziałem, że muszę podjąć decyzję i to szybko. Nasze relacje nie mogły tak trwać wiecznie. W końcu tajemnica wyjdzie na jaw, a wtedy co? Rozdział szósty. Ostatnia noc. Postanowiłam, że to będzie ostatni raz. Weszłam do jego pomieszczenia po zmroku, zdeterminowana, by się pożegnać. Ale Kito to wiedział. Zanim zdążyłam wymówić choćby słowo, złapał mnie w ramiona. Jego gorący oddech na mojej szyi, jego ciało naciskające na moje z intensywnością, która odebrała mi dech. Nie.
Powinniśmy. Próbowałem protestować, ale jego ręce już wędrowały po moim ciele z taką zaborczością, że zabrakło mi tchu. Każdy dotyk, każdy pocałunek były deklaracją jego pragnienia i miłości. A ja, zamiast się opierać, dałem się ponieść, pozwalając, aby ta zakazana pasja całkowicie mnie pochłonęła. To była najintensywniejsza noc w moim życiu. Jego warkoty, zapach ziemi i potu, sposób, w jaki moje ciało pasowało do jego. Było to nieludzkie, ale jednocześnie bardziej realne niż cokolwiek, co doświadczyłam z mężczyzną. Każdy ruch, każdy dźwięk był naładowany intensywnością, która odbierała mi dech. Było, jakby świat wokół nas przestał istnieć, a zostaliśmy tylko my dwoje, zagubieni w naszej własnej rzeczywistości. Kiedy nastał świt, wiedziałam, że nie mogę go zostawić. Myśl o rozstaniu się z Kito była nie do zniesienia. Znalazłem w nim coś, czego nigdy wcześniej nie doświadczyłem. Połączenie, które przekraczało sferę fizyczną, emocjonalną i racjonalną. To była miłość w jej najczystszej i najbardziej prymitywnej formie i nie mogła się jej wyrzec. Rozdział siódmy. Ucieczka. Następnego dnia zrezygnowałem z mojej kliniki. Tadeusz i Elowen próbowali mnie odwieźć, ale moja decyzja była podjęta. Nie mogłem dalej żyć kłamstwem, nie mogłem dalej ukrywać tego, co czułem do Kito. Musieliśmy być wolni, wolni, aby kochać i żyć bez osądów i ograniczeń. Dokąd pójdziesz? Zapytała Elowen. Jej oczy były pełne łez, gdy wręczała mi pudełko z moimi rzeczami. Do miejsca, gdzie będziemy mogli być wolni, odpowiedziałem, nie podając więcej szczegółów. Wiedziałem, że im mniej będą wiedzieć, tym lepiej dla wszystkich. Moja decyzja o wyjeździe była ostateczna i nie było odwrotu. Tego samego wieczoru usadziłem Kito i włożyłem go do przystosowanej ciężarówki. Jechałem przez dni, przemierzając krajobrazy, które zmieniały się z miejskich na wiejskie, aż dotarłem do odległego sanktuarium w górach Colorado, gdzie nikt nas nie osądzał. Podróż była długa i wyczerpująca, ale każdy kilometr, który dzielił nas od Blackwood, był krokiem w stronę naszej wolności. Epilog. W końcu wolni teraz, gdy gwiazdy świecą nad naszą chatką, a Kito obejmuje mnie z tą siłą, którą tylko on posiada, wiem, że podjąłem właściwą decyzję. Świat nigdy nie zrozumie tego, co dzielimy. Ale tutaj, między tymi starymi drzewami a nieskończonymi niebami, jesteśmy szczęśliwi. Nasze życie jest proste, ale pełne. Spędzamy dni, eksplorując las, polując i po prostu ciesząc się nawzajem.
Prawdziwa miłość nie zna granic, nawet tych narzuconych przez naturę. I choć wiem, że nasza droga nie była konwencjonalna i że wielu postrzegałoby ją jako tabu, nie zmieniłbym ani jednej chwili z tego, co przeżyliśmy razem, bo w ramionach Kito znalazłem mój dom, mój spokój i moje największe szczęście. I to jest coś, czego nikt nie może mi odebrać.